Cześć! Tu Fiki Miki, Agatki i Moniki. Dzisiaj zapraszamy Was na test różnych dziwacznych napojów. Robiłyśmy już test płatków śniadaniowych, jakiś przekąsek do szkoły i te filmy bardzo Wam się spodobały, więc dzisiaj będziemy testować takie napoje. Agatka, od którego napoju zaczynamy? Który jako pierwszy testujemy?
Może od takiego dziwnego?
O matko, jak to wygląda! To jest napój o smaku wiśniowym.
A wy, drodzy widzowie, napiszcie nam, czy testowaliście jakieś napoje, które teraz testujemy.
Uwaga, uwaga, spójrzcie na to otwarcie. Tutaj jest taka maleńka dziurka, nie wiem, czy to tak powinno być.
Bo tu ja chciałam coś...
Zapach? Uuu, taki sobie, tak szczerze. No jest taki strasznie chemiczny, tak jak myślałam. No ale dobra, zobaczmy. I w ogóle ciekawe, jaki on będzie miał kolor, bo wiecie, no tutaj ogólnie ta butelka jest taka...
Dobra, wlewamy sobie. Tutaj, no tak, to ona jest czerwona. Ja myślę, że to...
No właśnie. Myślę, że będzie miał też czerwony. Dobra, kochani, nie będziemy tak dużo nalewać, żebyśmy się po prostu nie zasłodziły tymi napojami.
Jest biały.
I strasznie dziwnie się to leje. Matko. I on ma kolor taki biało-różowy.
Musisz przycisnąć trochę. Taki...
Zobacz, Agatko, tak jak twoja koszulka. Na zdrowie, Agatka. Ej, nie jest takie złe.
Ej, to jest dobre!
Mega czuć czereśnie.
Tak, no!
Jakie to jest dobre, jak normalnie jadła czereśnie. Więc to na plus. Agatka, jaką dajesz ocenkę?
Może 7?
Ja daję chyba 8.
I nie jest takie słodkie, takie bardzo, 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 bardzo.
Właśnie, teraz napój, który chyba najbardziej chcę przetestować, czyli Coca-Cola waniliowa. Nie mogę się doczekać, bo kocham lody waniliowe i kocham kolę, więc to będzie idealne połączenie. Uwaga. O nie, to mi tak wytryśnie. Sufit to jest ostatni raz, gdy sufit jest czysty. Zapamiętajcie ten widok. Dobra, udało się. O, zapach to jest totalnie kola. W ogóle tutaj nie czuć wanilii. No dobra, spoko. I on wygląda też jak kola, ale nie, kola jest taka bardziej ciemniejsza, co nie? O jacie!
Ale takie...
Ej, dobre!
Trochę ma smaku wanilii takiej.
To ma smak jak lody waniliowe, totalnie dla mnie. Chwila, muszę jeszcze. Głównie czuć kolę, głównie czuć takie gazowane teraz, ale ma taki słodki posmak, więc jest mega dobre. Ja daję ocenę 9 na 10. Dobry start.
Ja 9,5.
Serio? Aż tak?
Tak, no.
No więc mega polecamy.
Ja bym najbardziej chciała to, ale że przez chwilę było w puszce, to może wybiorę to z takim jakimiś...
Dobra, to jest napój z nasionami chia o smaku pomarańczowym. To może być ciekawe, a to może być zwykłe, ale zobaczcie, jaką to ma konsystencję, patrzcie. Widzicie?
Takie...
One się tak wolno poruszają i to chyba... O, patrzcie, to jest dziwne, bo tutaj jest taka woda, a tu jest jakaś galareta.
Jakby to, no, jakby to była galareta.
No, więc dobra. Zapach. Pomarańczowy sok, mniam. Ej, pachnie mega ładnie.
No. Ej, patrzcie, te grudki są tutaj.
No, te nasiona chia, ale to nie jest takie galaretowate. Ogólnie bardzo ładnie się prezentuje ten napój. O, fuj.
Co to jest?
O jacie, jakie ohydne. <laughs> To jest takie nijakie, to totalnie nie ma smaku.
O nie, ja tutaj czuję jakiś taki posmak jakiegoś pomidora. O ble. Nie, tego mega nie polecamy, kochani.
Dobra, to ja nigdy już nie spróbuję pomidora.
Ej, no ale tutaj czuć takie galaretowate teraz, co nie?
Tak.
Czujesz to? No nie, ja nie polecam. Daję ocenę 3 na 10, a ty?
Ja dwa.
Ble. To jest napój o smaku karmelowej kawy? Coś takiego, ale w ogóle zobaczcie, no to nie wiem, puszka, opakowanie, to nie jest puszka, to jest opakowanie w sumie, można powiedzieć.
To jest jakieś takie...
I to jest takie tekturowe, papierowe, więc serio mega dziwne i jeszcze nie mam pojęcia, jak to otworzyć. I tutaj mówi, żeby to zszejkować tak mocno i gdzieś tutaj otworzyć.
Żeby to się samo nie otworzyło i to wypryśnie, tak.
Ej, to było fajne. Wow, jaka pianka.
Jaką ma pianka. Ej, to serio wygląda jak kawa, taki jasny brązowy.
No.
Kremowy.
Nie, jak takie mleko czekoladowe.
Ej, to można użyć jako farbę. Kremową taką.
Kochani, jakby ktoś chciał sobie pomalować pokój w kolorze kawy, to zgłoście się do Agatki.
<laughs> Dzień dobry, to ja.
Wow, jak to ładnie pachnie. To pachnie jak taka mrożona kawa.
No bardzo. Dobra, pijemy.
No. Ej, mniam!
Ej, to smakuje takie mleczko czekoladowe.
No, to smakuje jak takie właśnie czekoladowe mleko i tutaj na pewno czuć to takie karmelowe i też taki posmak kawy, ale taki mega leciutki. Jakie to jest dobre.
No, bardzo.
Ja daję ocenkę totalnie 10 na 10, serio.
No dobra, ja 9,5. Czegoś mi jeszcze tu brakuje. I czas na moje ulubione, czyli to bubble tea.
Nie, jeszcze nie wiesz, czy to jest ulubione.
No, nie wiem, ale to jest bubble tea.
No, ale właśnie my kochamy pić bubble tea, serio, ja mogłabym pić je cały czas i to jest, uwaga, uwaga, napój herbaciany z pękającymi kuleczkami. Smak liczi, marakuja i liczi jest takie pyszne, więc miejmy nadzieję, że będzie smakować dobrze. Wow, jaka para poleciała. Dobra, na samym początku, o nie, ale oby się te kuleczki wrzuciły.
Mój pierwszy, mój pierwszy. To jest para leci. Zobaczcie, to jest żółty kolor i tutaj w tym są kuleczki, tylko ich za bardzo nie widać.
Właśnie, one są takie przeźroczyste. Dobra, i tak zapach.
No.
Ej, to pachnie jak takie prawdziwe bubble tea, więc to jest już duży plus.
Ej.
Dobra, ja najpierw wypijam napój. Jest spoko, no ale bez rewelacji, no.
Ja też. No.
Popatrzcie, teraz widać dobrze te kuleczki. One są takie białe. Więc dobra, ja sobie teraz przetestuję.
Te bez smaku.
Bez smaku, co mega. No, to bubble tea, tak szczerze jest takie średnie.
Raczej nie jest ulubiony.
No dobra, ten smak jest w sumie taki dziwny, no to nie jest takie, wiecie, prawdziwe bubble tea, dobre. No i jest taki mega mało czuć tego smaku, a te kuleczki to już nawet nie wspomnę, więc no nie wiem, ja daję ocenę 5 na 10, tak pół na pół, no.
Ja też. Ja też, no. Trochę się rozczarowałyśmy, bo miało być pyszne, moje ulubione, a jest niedobre. Znaczy no, nawet spoko.
Takie sobie.
Takie sobie.
No właśnie, ja teraz jadam tą kuleczkę i nawet nic nie poczułam. Teraz napijemy się takiego napoju w puszce. I tutaj pisze, że to jest jakiś Purple Splash. Gazowany napój owocowy o smaku gruszki i lawendy z dodatkiem wapnia i witamin.
To powinno być jakieś zdrowe. Oni to jest jakaś lawenda? To tej lawendy. Może masz jakieś uczulenie, co nie? No, ale lawenda to powinno być taki intensywny zapach.
No.
Dobra, zaraz się przekonamy. W ogóle, kochani, to lawenda mi się zawsze kojarzy z takimi woreczkami do szafy, takimi, wiecie, zapachami, co nie? A nie z napojem. Kolor w sumie jest taki bardzo zwyczajny. Myślałam, że będzie on fioletowy, no bo tutaj pisze to purple. No ale niestety zawiodłam się na tym, więc to już jest -1 punkt. A zapach ma taki chlorowaty.
Ojeju.
Lawenda i chlor.
Co to jest?
O, no, totalnie. Czuję się, jakbym była na basenie.
Nie, to nie jest chlor. To jest coś brzydszego. To jest takie niedobre, takie... Jakby ja bym to wypiła, to teraz bym chyba się zwymiotowała.
No.
Nie wiem.
Dobra, pijemy.
To jest gazowane.
No właśnie, ja też się wystraszyłam.
Kwaśne.
Ej, kwaśne, ale dobre. Dziwne, aż mi ucho zatkało od tego chloru.
Mi też zatkało.
Co się? Widzowie, to jest jakieś przeklęte.
<laughs> To jest takie w sumie nawet spoko.
No, ale w ogóle nie czuć tej lawendy.
Nie czuć w ogóle lawendy.
No.
Czuć taki smak, ale nie taki do końca smak lawendy.
Ale ogólnie napój jest dobry, bo jest taki lekko tak kwaśny. A ja bardzo lubię kwaśne jakieś słodycze, czy na przykład żelki. Bo ja daję ocenę 7,6 na 10. A ty?
Ja 6,5. Na początku myślałam, że tego nie wypiję, bo miało brzydki zapach, ale teraz jak spróbowałam, to w sumie jest nawet spoko.
To jest spoko.
Dobra, ja wybrałam coś takiego, znów w puszce.
Tak, i to jest napój gazowany o smaku imbirowym. Ja ci, jak mi poszedł jakiś dym w rękę.
To takie...
I oby to było zielone. A ty, Agatka, jaki kolor obstawiasz, że będzie?
Ja myślę, że będzie białe i będzie taka pianka.
Ej, biały z pianką! Brawo!
<laughs> Hej.
Ej, on pachnie totalnie jak Coca-Cola. Tutaj nie czuję nic innego.
No. Dobra, pijemy.
Testujemy. Jakie dziwne!
Kola bez smaku.
Z czym to miało być? Ja tutaj czuję tą lawendę. Ma smak takiego, jakbym jadła jakąś roślinę. Mi się to z takim czymś kojarzy. To było lepsze w sumie od tego przed chwilą napoju, więc daję ocenę 8 na 10. Aga?
To ja też 8.
Teraz testujemy taką galaretkę koniak o smaku winogronowym. Nie wiem, to jest strasznie dziwne, no bo jak tak dotykam, to to nie jest galaretka. Galaretka jest taka gęstsza, nawet taka bardzo gęsta. Ona po prostu nic nie robi, a to jest taki zwyczajny chyba napój.
Ej, to na pewno nie będzie smakowało jak winogrona. To będzie smakowało o wiele inaczej. Ja bym chciała, żeby to smakowało jak winogrona, ale zawsze tak piszą, a nigdy tak nie smakuje.
Ej, to ma dziwny zapach.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Poczekajcie, zaraz tutaj zobaczymy. Fajnie, on ma tutaj dzióbek i można po prostu sobie bezpośrednio pić, a później zakręcić, jak się już nie chce.
Ej, ja kiedyś taki zapach widziałam.
No właśnie mi też się wydaje.
Wyczułam.
Ja to czułam na jakiejś sali zabaw. Ej, kochani, bo ja tego nie mogłam stąd wypuścić i tu jakaś galareta poleciała. Ej, kolejna leci. Teraz tu patrzcie na to.
O fuj, to jest jakiś siusiu.
<laughs> Ej, ble.
W sensie z kubką.
To ma zapach jak bubble tea. Nie, nie, to jest obleśne pewnie. Ej, dobre!
A jakie dobre! I te galaretki są serio galaretowate.
No, a ja mało wzięłam, bo ja się bałam, że to mnie, ja się zatruję, ale to jest dobre.
Ale to jest takie dobre.
Ale strasznie dziwne są te galaretki. Takie niespodziewane. Pijesz sobie tu jakieś takie galarety.
Ale niedobre.
No, dobre.
Bardzo dobre.
Dziwnie to się strasznie połyka, no bo wiecie, pijecie sobie jakiś taki napój i nagle coś takiego gęstego. Właśnie, kochani, nie wiem, czy to tak naprawdę najpierw trzeba było tak dobrze powygniatać, czy może w ogóle nie ruszać tej galaretki. No, trzeba było tutaj przeczytać. Tutaj czuję to bubble tea. Taka zielona herbata. Tutaj jest mocno, mocno wyczuwalna. Jaką dajesz ocenę?
10 na 10. Mi to bardzo smakuje.
Aż tak? Ej, w sumie? No nie, ja 9,5 na 10. Ja polecam. Ogólnie jako na przykład przekąska do szkoły. Spoko, tylko żeby wam się do plecaka nie wylało.
O. Ja wybrałam Yumi Yumi. I tutaj patrzcie, tu coś pływa, jakieś takie galaretki, widzicie to?
Właśnie, w ogóle zobaczmy, co to jest. I to jest ogólnie mega popularny napój i bardziej popularniejszy jest taki różowy, więc możecie napisać w komentarzu, czy taki piliście i czy wam smakował. I jest to napój kokosowy z kawałkami galaretki kokosowej. Czyli tutaj też są galaretki. Mamy już w szklankach i mamy też po jednej galaretce.
I tu trochę pachnie nawet kokosem w sumie.
No, zobaczmy ten... No, ale ogólnie stąd już nawet czuć taki kokos. Mega ładnie pachnie i to pachnie jak lody kokosowe, więc spoko.
Słodkie to jest.
Nie, nie, ja już tego nie wypiję.
Ja tylko galaretkę jeszcze spróbuję.
Ja się muszę napić czegoś innego. Matko, jak to jest ohydne.
To jest jak taki żelek z bubble tea. Ta galaretka. Ten napój nie jest za bardzo dobry, ale galaretka jest nawet spoko. O, Monice chyba w ogóle nie posmakował.
Kochani, to jest takie obleśne.
Ale Monia, ta galaretka to jest jak bubble tea.
Nie, ja już tego nie piję. Już nigdy tego czegoś nie wypiję. Nie wiem, no normalnie... Nawet nie wiem, jak opisać ten smak. Zapach jest piękny, ale totalnie mi się nie komponuje jakiś kokos z napojem. Nie, ja daję ocenę 0 na 10. Ohydne.
Ale od 1 do 5.
No to 1 na 10.
Ja w sumie 5. I love you, baby.
Teraz wytestujemy sobie napój musujące jabłko i agrest. I właśnie nasza mama mówiła mi, że to jest zdrowe. Więc to jest po prostu tutaj, wiecie, wszystko to jest taka chemia i wiecie, nie pijcie tak tego na co dzień litrami, co nie?
Czekajcie.
A to jest zdrowe.
O nie, to będzie takie niedobre, ble. Ja tego nie chcę.
No, mi się wydaje, że to będzie takie smoothie.
Ble, nie, nie.
Ej, to jest gazowane! O, tutaj oszukali, bo nie pisali w ogóle, że to jest gazowane.
Śmierdzi.
Ej, pachnie.
Śmierdzi.
Mega ładnie pachnie.
Mega brzydko śmierdzi.
Co to jest?
Co to jest?
Pomocy, weźcie mi coś dajcie, weźcie jakąś wodę mi dajcie, pomocy!
Ej, jakie to jest ohydne. Ej, ale w sumie Agata poleciała, tak jak ja wcześniej. Poczekajcie, zobaczę jeszcze. Jaki to ma dziwny smak! Tu czuć ten agres w sumie. A wiecie, kochani, to tak całkiem inaczej smakuje, bo te wszystkie tutaj napoje są, wiecie, z dużą ilością cukru i w ogóle, a to jest takie, wiecie, całkiem naturalne, zero cukru. A jaką dajesz ocenę?
1.
4 na 10 albo 3,5.
Ja myślę, że to będzie miało taki kolor, że jak tu widzicie, to jest żółte, tu niebieskie, a tu takie pomarańczowo-czerwone.
Jest to napój niegazowany o smaku pomarańczowo-cytrynowym z dodatkiem witaminy 0,3, cynku i selenu. Patrzcie. Zapach.
No już mi pierwszy.
Ej, dziwny zapach. To ma zapach jak gumy. Takie, wiecie, gumy do żucia.
Nie.
Jest taki mega słaby ten zapach.
Ten zapach, ja nie mogę określić tego zapachu, bo mi niczym to nie pachnie.
No spoko. Dobra. I nie jest to tak, jak Agata sobie wymyśliła.
No nie, miało takie być.
No cóż.
Bez smaku.
Dobre.
<laughs> Bez smaku.
Mi to smakuje. Ja piłam taki napój, muszę się przyznać, ale ja piłam inny smak. Chyba piłam jakieś dwa smaki i te dwa mi smakowały, ale te No Rushe mają coś takiego dziwnego, że jak wciągnę powietrze, weź coś wciągnij powietrze, tak jakby buzią.
Ej, to masz takie słodkie jakby.
No i właśnie to jest strasznie dziwne. No to właśnie, no o to mi chodzi.
Ej. <laughs>
No ja daję ocenę 8 na 10, bo ja ogólnie to bardzo lubię.
Ale nie, jak się więcej wypije, to to jest później takie słodkie, właśnie jak tak robisz. Ej, to jest takie dziwne.
No, kupcie to i sobie serio przetestujcie, bo to serio działa.
Ej, 8 na 10.
No ja też daję 8 na 10.
Dobre, dobre.
Tutaj w ręku trzymam napój zero i on ma 0 kalorii, 0 cukru, 0 jakichś tam tłuszczów, więc no właśnie nie wiadomo, no czymś na pewno smakuje.
Czyli on w ogóle nie smakuje?
A może to jest po prostu woda? I jest on gazowany. Ej, widzieliście kiedyś napój w puszce niegazowany? Ja nigdy nie widziałam, możecie napisać w komentarzach.
Ja też w sumie.
Ja tutaj czuję totalnie herbatę, takie wiecie, jakieś ziółka, coś takiego.
Ja czuję...
Dobra, testuję, bo się nie mogę doczekać.
Tak lekko to pachnie.
No.
Ale to jest takie...
<laughs> Obrzydliwe. O nie, jakie to jest niedobre.
Ten zapach jest trochę taki lekko piernikowy.
Trudno go w sumie jest określić i właśnie, no ja spróbowałam i mi coś, ja takie coś kiedyś piłam albo jadłam. To jest takie, nie wiem, mi to smakuje jak herbata. Ja tutaj na przykład piernika w ogóle nie czuję. No jest taka herbata, takie wiecie, jakieś ziółka, na przykład boli was brzuch i wiecie, mama przynosi jakieś takie ziółka. To jest coś takiego. Ja daję ocenę 2 na 10. Agata?
Ja też 2 na 10.
No, bo to nie jest dobre, to nie są moje smaki.
2,5.
To jest napój wieloowocowy z dodatkiem witamin i jakieś tam witaminy wymienione. I właśnie mama nam mówiła, że to jest zdrowy tymbark, więc przekonajmy się. Ale w ogóle zobaczmy, czy on, wiecie, ma na tym kapselku napisane, tak jak każdy tymbark, co nie?
Ej no.
Obstawiasz, że ma?
Nie.
Ja obstawiam, że ma.
Nie ma, ale patrzcie!
Ale tu ma folikę.
Jakie zabezpieczenie! Co to jest? To pewnie wybuchnie. Kochani, doczytałam się, że to jest napój jabłko, aronia i żurawina.
To ma kolor chyba taki fioletowy. Taki ciemny.
O, no to może mieć bardzo ładny kolor.
Czerwony.
O, czerwony.
Ej, ale ładny.
Ja biorę mało, bo mi się wydaje, że to...
Tak jak orężada.
No, ja daję mało, bo mi się wydaje, że to mi nie zasmakuje. Ej, to mi smakuje jak takie gumy do żucia jakieś. Jakieś balonowe i w ogóle.
Mi smakuje jak to, jak takie gumy do żucia, taka huba buba.
O, dobre.
Dobre.
No ja, jak mi coś nie smakuje, to ja zamykam oczy, bo to mi wtedy jakoś tak, jak otwieram, to jest takie jakieś jeszcze gorsze.
Ale właśnie tymbark zawsze jest taki słodki. Jabłko wiśnia.
Ej, dobre.
Tymbark jest zawsze słodki, a ten właśnie trochę jest słodki, ale też trochę taki normalny, taki po prostu to jest dobre.
No, mi też bardzo smakuje.
<laughs>
I mocno tutaj czuć tą żurawinę. Kupiłabym drugi raz właśnie taki tymbark, bo jest taki całkiem inny, wiecie, takie są takie jakieś, wiecie, basic typu jabłko wiśnia, jabłko arbuz, jabłko mięta, takie najzwyczajniejsze, co każdy na pewno pił chociaż raz w życiu, a to jest coś innego.
Mhm. Ja też. 8? 8 to jest dobre.
No ja też chyba dam ocenę 8 na 10. Polecam. Teraz, kochani, wypijemy sobie takie smoothie, koktajl zdrowia.
Ej, pod tym jest naklejka.
I to jest jabłko acerola pomarańcza.
Się odrywa.
O nie, nie, to mi nie posmakuje.
Nie. A czyli zapach?
To ma zapach jak musy owolowo. To może mi w sumie zasmakować, bo ja lubię te musy.
Co to jest?
<laughs> Agata strasznie takich rzeczy nie lubi, co nie? Na przykład tych musów.
Nie wiem. No ja nie lubię musu.
O, to jest bardzo gęste. Tu właśnie jeszcze nalałam.
Ojej, ja nie chcę tego pić. Dobra, nie.
No dobra, ale trzeba przetestować, chociaż jeden pół łyczka.
Czekaj. Ojeju. Tego się po prostu nie da połknąć. Tego się nie da wypić.
Mi to bardzo smakuje.
A mi to w ogóle nie smakuje.
No to smakuje totalnie jak te musy owolowo, albo ogólnie takie musy. Ja daję ocenę 8 na 10 i to jest na przykład fajne do szkoły. Wiecie, takie pożywne.
0.
Można jeden.
1. <laughs>
Kochani, zakończyłyśmy nasz testing napojów i niektóre były mega dobre i niektóre były tak mega ohydne. No ale chyba raczej więcej tych dobrych i na pewno odkryłyśmy jakieś nowe super smaki.
Klikajcie łapeczki w górę pod dzisiejszym filmem.
Klikajcie w miniaturki filmików, które teraz widzicie na ekranie. Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
Wbijajcie naszego oraz Facebooka.
Instagrama.
Subskrybujcie ten kanał.
Z dzwoneczkiem.
Do zobaczenia, pa pa!